E A Sports naprawdę bardzo walczą i bardzo się starają, aby nawiązać jakąkolwiek walkę z konkurentami mającymi monopol na gry koszykarskie, czyli two K Sports i N B A two K osiemnaście. Pierwsza rzecz, najważniejsza, to to, że już niebawem, bo jedenastego sierpnia użytkownicy Xboxa oraz PlayStation będą mogli za darmo pobrać demko N B A Live osiemnaście, aby sprawdzić tak po prostu za friko w okrojonej wersji gry, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa, jak to wszystko śmiga i czy na pewno warto kupować pełny produkt. Wszyscy na pewno na to demko się rzucimy, ja pewnie też nagram materiał specjalnie z tego demka, ale słuchajcie, słuchajcie, bo to nie wszystko. W N B A Live osiemnaście po raz pierwszy w historii, nawet nie N B A Live, tylko po raz pierwszy w historii ogólnie gier koszykarskich będziemy mogli wcielić się w rolę żeńską, ponieważ w N B A Live osiemnaście będziemy mogli zagrać wszystkimi drużynami z żeńskiej ligi koszykówki W N B A. I zanim jakieś tutaj samce śmieszki alfa wbiją się w komentarze pisząc hehe kobiety, idźcie sobie do kuchni, W N B A, kogo to obchodzi, to pomijając już to straszne, yy, szowinistyczne, męskie podejście, dobra, nieważne, już nie będę gadać takich pierdół, ale pomijając właśnie tego typu kwestie, to jest to naprawdę gruby news, naprawdę bardzo gruby news, to jest duża rzecz, jeśli chodzi o sportowe gry, sportowe gry koszykarskie, ponieważ E A Sports ewidentnie próbuje wyciągnąć rękę do coraz większego targetu. Wiem, że wśród was, wśród moich widzów znajdują się również kobiety, znajdują się koszykarki, wiem, że jest was może pięć na krzyż, ale jesteście i lubicie słuchać o koszykówce, lubicie grać w N B A dwa K i jestem pewny, że na pewno spodoba wam się wizja gry kobietą przeciwko innym kobietom w grze komputerowej. Tysiące dziewczyn na całym świecie zapewne też będą miały takie chęci. Poza tym też nie jest powiedziane, że żaden facet nie interesuje się ligą W N B A. Gdzieś tam na pewno jesteście. Możecie wyjść z ukrycia, nie chowajcie się tak, nie ma się czego wstydzić. Mimo wszystko tryb gry drużynami z W N B A zostanie zamieszczony raczej w formie eksperymentu, tak mi się wydaje, bo nie będziemy mieć żadnego osobnego trybu gry i po prostu będziemy mogli wybrać sobie te drużyny w podstawowym trybie jeden na jednego, head to head. I szczerze mówiąc nawet nie jestem pewny, czy będziemy mogli to zrobić w trakcie gry online, czy po prostu będziemy mogli zagrać tylko przeciwko konsoli, bądź ewentualnie przeciwko znajomemu siedzącemu obok. Jeśli chodzi o sam trailer, to naprawdę bardzo mi się podoba, jest fajnie zrobiony, podobają mi się sylwetki, podoba mi się grafika, naprawdę grafika mi się podoba, oczywiście z animacjami, no tak powiedziałbym, no tak fifty fifty mam takie podejście, że niektóre animacje wyglądały całkiem w porządku, ale było też kilka takich, w których widać jednak tą drewnianą rękę E A Sports. Najbardziej mnie ciekawi, czy twórcy E A Sports specjalnie oddelegowali specjalną ekipę, którzy robili motion capture właśnie z koszykarkami, Ponieważ nie chciałbym na przykład sytuacji, w której gram sobie żeńską drużyną i nagle jakaś tam kobitka robi crossover, wchodzi pod kosz, a animacja jest na przykład kopiuj wklej tego samego, co robi Kyrie Irving. Wtedy wyglądałoby to po prostu bardzo nienaturalnie. Więc mam nadzieję, że te animacje jednak będą w osobnej puli, w osobnej puli mężczyzn, w osobnej puli e, kobiet. Czekajcie, czy ja już mówię takie rzeczy, że feministki by się wkurzyły? Ja tutaj nie, e, wiecie, ja, ja nie chcę wkładać kija w mrowisko, po prostu no chyba wszyscy dobrze wiemy, że taki, nie wiem, crossover w wykonaniu kobiety zawsze będzie wyglądać inaczej niż crossover w wykonaniu mężczyzny. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tym trailerze, jak wam się podobają animacje, jak wam się podoba w ogóle cały pomysł, cała wizja gry żeńskimi drużynami z W N B A w grze N B A Live osiemnaście. Jak dla mnie to pomysł zdecydowanie na plus. Serio, E A Sports, robicie to dobrze. Na dziś to wszystko, piona!